<laughs> Witamy serdecznie.
Cześć.
Słuchajcie, byliśmy rano, a teraz po południu. W to samo miejsce praktycznie przyjechaliśmy zobaczyć. Nadal rosną. Zobaczcie.
<laughs> Ale rośnie.
Yy, mamy tylko dziś jeden koszyk teraz. Rekreacyjnie zobaczyć. Koszyk pójdzie dzisiaj ten na oddanie, bo już suszarki mamy zajęte. Także niestety, kto się pierwszy napatoczy z sąsiadów, ten dostanie dzisiaj koszyk grzybów. Także kochanie, zbieraj najładniejsze jakie mogą być. Chyba że kogoś nie lubisz, to możesz byle jakie. W zależności kto będzie ten, nie? Kto dostanie. Wiadomo, że macie sąsiadów różnych.
To tych, co nie lubimy, to wcale nie będziemy im dawać.
No to właśnie dla tych, co nie lubimy, takie same robaczywki byśmy nazbierali. <laughs> Co?
Nie, ta. Oj.
Robaczywy, widzicie? Naprawdę przekrajamy te grzyby. Większe grzyby są wszystkie przekrajane i sprawdzamy. Jeżeli jest robaczywy, to nie ma sensu. To jak ten. Jest nadpleśniały już. Nie bierzemy.
Tam następny.
Tutaj mamy...
I tam następny ładny taki ciemny chyba, nie? Tam dalej.
Tak, masz rację.
Ale pogry...
Nie, ten, ten jest ładny.
Ten nie, ale tam, tamten chyba wygryziony.
Zaraz. Sprawdzimy. Oby były zdrowe, bo wiecie co, no. Tamte czyściliśmy, tyle do domu zawieźliśmy, a jeszcze tak, że trzydzieści procent odpadło. Może i nawet więcej. Zobaczcie.
No tu może widać, że wlazły w ogon.
Wiesz co? No wlazły w ogon. Ja bym tego nie brał.
Nie.
Nie, nie. Tylko już te najładniej, najładniejsze. Na przykład taki, który jest pod spodem delikatnie podpleśniały.
Jest malutki tamten.
To jest malutki. Podpleśniałego pamiętajcie, nigdy, przenigdy nie bierzcie. Do wyrzucenia. Zobaczcie, co się dzieje z grzybami, jak my ich nie zbierzemy. W te miejsca tutaj rzadko kto go chodzi. Kilka osób tutaj kiedyś spotykaliśmy. Teraz tu, no nie ma. Nie ma ludzi. Są ślady po ludziach, owszem, ale zbyt rzadko po prostu tutaj się trafiają. Ten też zaczyna, kochanie, już ma mnie żółtą.
No właśnie mówiłam, że coś z nim jest nie tak, bo widziałam z daleka.
No nie. Tu jest następny. I to by był usiatkowany. Najprawdopodobniej czy zwykły. Wygląda na usiadka.
O, ale to jest.
Oj, i też po nim, popatrzcie. O, ja zaraz nagram ludziom. Ten do wyrzucenia jest nie dosyć, że miękki, to jeszcze podpleśniały. Ale tu popatrzcie. Te tak. Te wyglądają uroczo.
Wiecie, że od trzech minut nagrywam bez żadnego cięcia. Główka będzie sama?
Te.
Sama główka, widzicie? To samo co tam. Ogonki do wyrzucenia. Główki dobre. Tak z usiatkowanymi mieliśmy.
O, ten ma zdrową.
A ten ma zdrową. No i super. Nie, no nie chciałbym, żeby jakiś sąsiad powiedział, że dajemy jakieś robaczywki. Wiem, komu damy. Wiem. Nie będę tutaj mówił nazwiska na, na wizji, bo to mija się z celem. Yy, musimy tutaj na górę wejść, na chwilę sprawdzić. Dobra, do następnych grzybów. No, jestem ciekaw, czy usiatek będzie zdrowy. Nie będzie. Widzicie dziurki? Popatrzcie, przybliżę wam. Są dziurki. Zostawiamy. <laughs> A mamy tyle. <laughs> Niewiele, ale widzieliście nasz ranny zbiór. Tam było ich dwa kosze. Ale tu woda lała.
Wow. No leci.
Te, teraz wam coś pokażę. Po co są drzewa? Wycięli drzewa tutaj. Zobaczcie, wycięli i wszystko spływa. Wszystko niesie. Wszyściuteńko jest niesione. A, niby zalesili już to, ale co z tego. Idziemy tutaj, kochanie, później pod, na drugą stronę tego bagienka. Tam mamy fajne nasze bagno. O, zobaczcie, jaki ładny jeden mały, a jeden skrzywiony. Yy, zaraz podejdę do Ani, bo też mówi, że ma. Pokażę wam tego. Nie wiem, czy z tego coś będzie, z tego małego na pewno. Tam stary. Ta jeden stary. Bez sensu nawet nie sprawdzam. Ale ten jest piękny.
Śliczne, nie?
Zrób sobie, kochanie, zdjęcie, bo to taki typowo obrazkowy.
Tak.
Wow. Lubię takie. Jak ładne zdjęcie zrobisz, to do mojego albumu. Hmm. Dobra. Ja idę tego wyciągnąć małego. Co tam miałaś? Ślimak czy co? Pokaż.
A, jak się wgryza. Jak to to się wgryza?
Zobaczcie.
Mrówka sio. A ty też. Wynocha, wynocha, wynocha.
No. Ten duży potrafi przejść przez całego grzyba.
Ja ci dam.
Nieładnie.
Ale ten jest śliczny też. Popatrzcie. No piękny. Wyciągamy. Op. Jest. Tamten też sprawdzę.
Nic. Mogłam mu zostawić.
No zobaczcie. Tylko główka znowu, nóżka odpadła. Weź. A, już nie zdążyłaś. Jeszcze tego obetnij. Zobaczymy. I znowu mi coś do buta wpadło. Wyłączę się na chwilę. Zobaczcie. Ten mały też. Połowa nóżki odpadła. A tutaj Ania zobaczyła jednego. Tu o. A ja zobaczyłem tutaj. Obok. A tutaj nóżka, kochanie, patrz.
Mhm.
Ktoś, ktoś się nie bał i, <laughs> i obciął.
I wyrwał?
Bo powiedzenie jest inne. Ktoś się nie bał i...
Tak, tak.
<clears throat> Popatrzcie, śliczne wyglądają, ale tylko, tylko kapelusze idą.
Ale jesteśmy w wizji. Mhm.
Tylko kapelusze idą.
Niestety nóżki są zjedzone.
Dobra. Szukamy dalej. Jest i duży jakiś. Tamten większy był robaczywy. Zostawiłem go. No, kolor ma przepiękny. To tam w gałęziach jeszcze jeden będzie. Pokaż ludziom, jak był ładny. A z boku? Świetny. Tylko żeby cokolwiek z niego było.
To strasznie twardy.
Twardy, a?
Ale robię.
Ale robaczywy, widzicie. No tak to jest z nimi. Mają naprawdę... Mm. No i patrzcie. Ten się też do niczego nie nada. Nic z tego. Coś z niego było?
No, kapelusz się weźmie tam po ogonek tylko. Jak zwykle zażarty.
No i super. Dobrze, że chociaż to. Tam też stoją.
Raz, dwa, trzy.
Dwa widzę.
Są dwa, tu jest trzy.
A tu jest trzeci. Masz rację. I tam dwa. Dobra, nie nagrywam wszystkiego, bo to znowu będzie materiału. Tyle.
Zanudzimy was.
Zanudzimy, tak. Jeżeli znudzą wam się już prawdziwki, to powiedzcie. To na pewno wam wymyślę inne grzyby. Spójrzcie. Weszliśmy taką drogą tutaj. Omijamy bagno. I jest jeden stoi.
Tutaj też jest jeszcze biały wygląd. Albo nie.
Ja wyciągnę tego, pokażę ludziom. Ale fajny. Oby był zdrowy, a twój?
Tutaj też.
Ten, ale on chyba tylko taki biały jest, nie?
No wiesz co, on taki już popękany. Zostawmy go. Ja myślę, że nam wystarczy tyle, co nazbieramy.
I poszła główka.
Nie, widzicie? I tylko główeczka. Z, tej, z tego też będzie pewnie to samo. Daj główkę tam. Tego. Idę do koszyka. Nie mamy za dużo, ale same główki tylko zostają praktycznie.
Tu masz trochę.
A tu trochę z nóżki. Dobre i to. Chodź, kochanie, tam.
No
Ania coś niesie. Idę zobaczyć do Ani. Wiecie co? O, przed Anią grzyby. O, widzicie. I tu na...
O, tam następny.
Tutaj. Ten chyba będzie nie nadawał się tutaj, widzę. Jest brzydki. Co?
Nie, wycinałam, przecięłam, ale jest ten. Ogonek był, tylko myślałam, że wlazły dalej, ale...
Widzicie, Ania przecina.
Przecięłam, ale, ale jest okej.
Sprawdza. Zobaczcie, zdrowy. Naprawdę staramy się sprawdzać. Przy tej ilości grzybów nie...
Tu potrzeba nam brać.
Zobacz, zdrowy.
Proszę.
Przy tej ilości grzybów naprawdę nie trzeba nam żadnego...
Ten nie.
Ten nie. Żadnego robaczywego. I ten też ma już podpleśniały, kochanie, nie bierz go.
Dobra, ale tu mam jeszcze. Ten ładnie, ładnie wygląda.
Oj, zobaczyłem coś, kochanie. Zaraz ci pokażę.
To.
Grzyby. Ania to pięknie to wycina, sprawdza. O, zobaczcie. I kawałek ogonka odchodzi, a kapelusz jest. A kapelusz zdrowy. Lepiej rozciąć w lesie, sprawdzić. Chodźcie, coś wam pokażę. Tak, tam to zobaczyłem. Tam to zobaczyłem. Chodźcie. Chodźcie za mną. Moja żonko też. Pozwól. Popatrzcie. Popatrzcie, ile ich tu stoi. Ile ich tu stoi. I to nie wszystko. O.
O, tamten jaki ładny malutki.
Ale ten je... dwa ładne tutaj. Bo to, Ania, bo y, mamy tak, szlachetne i usiadkowane. Tutaj szlachetny, szlachetny, szlachetny. A tamto reszta wszystko są usiadki. I teraz nie wiem, czy usiadki bierzemy.
Nie wiem, tu jest.
Sprawdzimy. Sprawdzimy, wiecie co. Musimy się...
Ten jest miękki.
Musimy za chwilę się przedostać na drugą stronę tego bagna. O, ale tam jest ładny jeszcze.
O ile się uda.
O ile się uda. Nawet dwa ładne. Tutaj, tutaj i tutaj. To zamiast dwóch się trzy zrobiły nagle.
No właśnie tak mówisz, dwa, ja tylko trzy razy ją się odzywa.
No bo nie widziałem wcześniej.
Słoneczko! Czyścimy chyba to, nie? Popatrzcie. Popatrzcie. Ja ci dam, proszę. Idziemy do samochodu. Był samochodu. Do koszyka. Mam gadane. O, tylko słyszę, jak odpada. Korzonki do wywalenia. Patrzcie, Ania wycina od razu. Op. Op, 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 op. A, jest komar.
To to już będzie.
Kapelusz będzie. Na krótki rękaw to jednak patrz tam jeszcze za drzewem.
A no widzę właśnie.
Wiesz co? Idź tam za drzewo sobie wyciągnij, ja zabiorę te.
No. Tu jest pleś.
No, spleśniałe już. Pokażę tylko ludziom za drzewem, jaki ładny.
I tu jest.
Jeszcze tam. A jest, widzę. Ja idę do koszyka i biorę się za czyszczenie tamtych, sprawdzanie, co tam się dzieje. Yy, Ania sama tego <laughs> nie obrobi, niestety. Pięknie to wygląda. Super. Słuchajcie, te wszystkie duże zostawiamy. Tutaj odpady od naszych, zobaczcie. Tutaj posprawdzane. A te duże zostawiamy, bo po prostu nie będzie na nie miejsca. A mamy dzisiaj tylko ten mały koszyczek.
I się rozkleił.
Niech, niech się rozsiewają, zgadza się. Yy, tutaj na te bagno mało kto dochodzi, naprawdę mało kto. Miejscowi tylko te znają tutaj te miejsca. A my sobie tutaj pozbieramy, poszukamy mniejszych. Za chwilę pokażę Ani przeprawę, jak tam przejść. Wam nie pokażę, bo to będzie śmieszne. <laughs> I pozbieramy jeszcze z piętnaście minut i do domku. Zobaczymy tego. Zobaczcie. Za dużo wody. Ania tam coś ciała widziałem. Tutaj kolejne. Nie. Tylko młode, tylko młode szukajmy. Moja propozycja dla Ani, żeby tędy się przeprawiła. Dasz radę, kochanie?
Zwariowałem?
<laughs> Oddaj tego grzybka.
Ty pierwszy. Przetrzyj szlaki.
A nie, nie, ja sobie znajdę lepsze miejsce na przeprawę. Dobra, ból, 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 ból. <laughs> Idziemy dalej. Słuchajcie, druga strona bagna. I same jakie, Ania, ty mówiłaś?
Tragiczno.
Tragiczne. Byle co, popleśniałe. Nawet młode są spleśniałe. Tutaj jakiś leży przed nami.
Wiesz co, on, nie wiem, czy on się wywróci. A, ten, ten ładniejszy.
Ładny.
To pierwszy ładniejszy jaki jest.
Tak, dopiero.
A ten co, on tak rośnie, zobacz.
A tu?
Ten obgryziony jak diabli.
A ten tak rośnie.
Ten tak rósł. Zaraz sprawdzimy. I tam jest jeszcze jeden w tym. Odstawię koszyk. Sprawdzę. Wiecie, trzeba je wszystkie sprawdzić. Nie brać nic robaczywego. O, obgryziony mocno.
Tu mamy główkę.
Główka. No to dobra główka, no.
Było bardzo mokra nóżka była, to nawet nie wiem.
Aha.
To nie wiem, czy bierzemy.
Nie, wiesz co, taki już. Wyczyść tamtego. Ja nagrywam to. O, to jak widzicie. Wszystko, reszta jest zdrowa.
Dobra.
I tutaj też główka. Tutaj przekrój tego. Zobaczymy.
Okej.
Zobaczcie, zdrowiutkie. Super.
Tutaj akurat.
Super. A tam mieliśmy kawałek. Takie nędzne były. Popleśniałe. Nawet nie, nie sprawdzaliśmy, czy robaczywe, bo spleśniałe. I mokre.
Tu mam spleśniałe. Nie.
O, Ania mówi, że ma spleśniałego.
Nie, to kamień.
A tamten kamień. A ten?
A ten zaraz zobaczę. Okej, tyle.
O, zobaczcie. Kawałek się obcina ogonka i jest dobry. I od samego spodu wchodzą. Tych wielkich naprawdę nie bierzemy teraz, bo nie ma sensu. A widzieliście tego dużego, co znalazłem? Wyobraźcie sobie, że zdrowy. Miał jedną dziurkę od takiego dużego robaka, tego długiego. Ach. I ile on ja ważył?
Dwa, trzysta.
Dwa trzysta. Dwa trzysta. Piękny. Także na poprzednim filmie było go widać i na szorcie też. Dobra. Ja tutaj szukam, bo na razie nic nie widzę. Tylko to bagno. Słabiutko, słabiutko po tej stronie bagna. Tu mamy dwa. Dwa jeszcze są. Kładę na pieńku. To Ania tamtego większego weźmie.
I ładny.
A ja tutaj mniejszego wyciągnę. Słuchaj, ładny nie znaczy, że będzie zdrowy. Teraz, no, ładnie wygląda.
Mówię, że ładnie wygląda i nic więcej.
To nie jest wyznacznik teraz dla nich, nie? Niestety.
Ale wygląd ładny. Au, au.
Zobaczmy, co tam na żywo Ania zrobi. Zobaczcie. Zdrowiuteńki, piękny. Naprawdę, już powtarzam jak mantrę, bo kilka osób zarzucało nam, że robaczywki. Po co nam te robaczywki by były? Po co, po co, po co? Staramy się.
Ten tylko odetnę, bo jest takim, ale jest zdrowy.
Tak, bo to jest przebarwienie.
No.
Naprawdę nie są nam robaczywe do niczego potrzebne. Co później w domu wyrzucimy? Bez sensu. Znaczy, tak.
Tak kiedyś robiliśmy. Ale teraz już nie.
Znaczy, jak wiecie, ile zbieramy tego. Aż sobie zdjęcie robiłem. Taki mech to pięknie wygląda. Kochanie, widziałaś?
Ślicznie.
Lubię takie.
No, ładnie to wygląda tak na zielonym tle.
Ale, uuu, ale jak jest on tam mocno wrośnięty w to.
Nie chcę iść z tobą.
Nie chce iść ze mną, masz rację. Już ślimak by go już zeżarł. Już ślimaczek jest, zobacz.
Zaraz eksmitujemy.
Dobra. Ania mu zrobi eksmisję. A my jeszcze no dosłownie piętnaście minut i powinno być.
Sio.
Patrzcie, zdrowy. Super. Ale brudny.
Teraz tak. <laughs> Te.
Nie chce ci się czyścić.
Nie, po prostu było tam nadgryzione, to wywaliłem.
<laughs> Od ślimaka. Ja mówię, że stoi jeden ładny, to Ania od razu. I tutaj taki maluszek. Popatrzcie, jakiego ma.
A to będziesz tak sam zbierał.
No bierz, to nie mój.
No nie twój, a to ja ci każę zrywać?
Ja wam poka- ja wam pokażę mojego. Mój ładniejszy.
<laughs> Ja mam trzy.
Zobaczcie.
Pakiet.
No. Trzy na raz. To się zawsze musisz być lepsza, co?
A ja.
Popatrzcie. Tu jest mój. Ach. Tylko czy... Nie, myślałem, że nadpleśniały. Zaraz się rozetnie, zobaczy. Cokolwiek jeszcze tutaj. Kawałek dalej od bagna. Zobaczcie, nie przy bagnie tak jak tamte. Tu kawałek dalej. Hmm, czerwieniejące. Tutaj jest szlachetny i nawet drugi i trzeci. Zobaczcie, dużego nie widziałem. Tutaj jest. Tutaj jest. Coś gdzieś jeszcze, Ania?
Na razie nie widzę.
Hmm, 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 hmm.
Tu jest jeszcze.
Odsłoń, bo, bo nie widzę. Aha, jest rzeczywiście. Dobra. Czyścimy to. I praktycznie tu będziemy mieli prawie koniec. Nie, jeszcze tutaj o tu góreczki kawałek. No tutaj ceglasie. Część już poszła naprawdę, zobaczcie. O, w tym miejscu zawsze znajdowaliśmy właśnie ceglasie usiatkowane i szlachetne. Coś, kochanie, tam? <laughs> Ale widzę, widzę, że usiadki. Usiadkowane.
No, usiatkowane to zna... Wiecie, jak z nimi będzie. A, a tutaj nie są usiatkowane, popatrz. A tutaj szlachetne.
Tutaj też mam chyba już szlachetny. Raz, dwa, trzy.
Idę do ciebie. Ponagrywamy chwilę.
Tu jest, nie? To już
Tak. A tutaj jest.
tu, tam. I tamten, tamten to już się będę nadawał, bo popleśniały, to nie, ale tu są
No, no jeden, tak. Dokładnie. Ten podpleśniały nie nadaje się. No dobra, zobaczymy je. Już naprawdę będziemy chyba powoli kończyć, co?
też już spleśniały jakieś.
To ta góreczka nam została tylko do sprawdzenia i koniec. No i zaskoczenie. Usiatkowane, a zdrowe. A tak mocno obcinałem ogonki od razu. Tam Ania mówi, że jakieś szlachetne ma. Są. Wiesz co, Aniu, nawet mi się nie chce podchodzić.
Ja się rozglądam po prostu.
Nie będę nawet podchodził po tą górkę. Wiecie co? Rano na grzybach, teraz po południu na grzybach. Jakie zmęczenie już człowiek odczuwa. No ładujemy te grzybki. Zobaczymy, co tam Ania jeszcze ciekawego. Czy co będzie się nadawało, czy nie. Mnie zdziwił ten usiatek, Ania, ten największy, zdrowy. Zobaczymy.
Tak popękany. A,
Przecięłaś się?
dobra. O, jeszcze maluszek.
O, jeszcze jakiegoś małego. No dobra, widzicie, główka dobra, ogonek odpadł. Dobra, zabieram to do kosza. Przepiękny ceglasie. Co, kochanie, powiedziałaś?
Ostatni. Chyba. <laughs> No, chyba, że po drodze coś się znajdzie.
Ostatnie, chyba że po drodze coś znajdziemy, ale kończymy na dzisiaj.
Wygrzebany spod ziemi.
O, wygrzebała go. Tyle mamy. Te w rękę. I lecimy do domu.
Żeby go nie zgubić.
To, co tutaj jest, idzie do oddania, bo suszarki mamy zajęte. Obydwie suszarki są pełniuteńkie. Plus na sosik zrobiony. Także dziękujemy Wam wszystkim za dzisiejszy film.
Dzięki. Do zobaczenia następnym razem. Pa.
Cześć Wam!